Po co zapisywałem się na to badanie? Zaraz sesja. Powinienem się uczyć, nie chce mi się. Dlaczego tu nikogo nie ma? Gdzie są wszyscy? Gdzie mam pójść teraz?
Wiem, że kochasz swoją matkę.
Freud?
Study books, not nature.
Louis Agassiz?
Dajcie mi tuzin zdrowych, prawidłowo zbudowanych niemowląt i dostarczcie im to wszystko, co składa się na mój własny, szczególny świat. A zapewniam was...
A ty to nie wiem, kto to.
Watson!
Watson? Watson?
Parter. Drzwi się otwierają.
Mika, Piesko, tu jesteś! O, jest też badany. A na początek mam dla pana króciutki kwestionariusz. Może zająć tak trzy godzinki?
Rezygnuję, chcę zrezygnować z badania.
Nie może pan przerwać badania!
Stary, nie uwierzysz, co właśnie przeżyłem. I najgorsze jest to, że nie wiem, czy to był sen, czy prawda.
No co ty, to był sen. Badanie można przerwać w każdym momencie.
Skąd to wiesz?
A, dopiero doktor Śliwińska mówiła to na wykładzie.
Ale skąd wiesz, co mi się śniło?
To było bardzo dramatyczne. Dziękuję.
Ty jest jakiś jutro tekst na tą osobowość, nie?
Dwa.
No.
Dwa?
E, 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 tak. Ja mam na sznurówkę.
Ej, ale to ładnie wygląda.
Catwalk.
Jak na pokazie mody.
No.
Ej, tak, dajcie szczura, dajcie szczura.
Nie, no weź zostaw tego szczura.
No nie!
Dobra.
Ej, ale wiecie, że musi być cicho? Dzięki. Dobra, akcja. Nie, zobacz. Smaczek.
Drzwi się zamykają. Drzwi się otwierają. Drzwi się zamykają.
No.
Drzwi się otwierają. Drzwi się zamykają.
Ktoś to jechać chyba.
Chyba tam to też nie powinno się palić, co? Jak robimy taki kadr.
A tam się pali coś.
No, bo za...
Nie może pan przerwać badania.
Jest.
Momencik. Dobra, będzie git.
Dobra, to chodź jeszcze raz. A weź powiedz znowu coś, Bartek.
Intro z Wiedźmina trzeciego.
Bartek.